Na osiedlowych śmieciach udało mi się uszczelić taki worek z różnościami. Tu mamy dekoder bez pilota Cybertech D V B T dwa prawdopodobnie. Inaczej bym tego nie brał. Tak. Nie ma pilota, ale mam jakiś inny pilot. Jestem fanem ogólnie tych Cybertechów. Dobrze nagrywały. Dały się oglądać różne rzeczy. Co to jeszcze mamy? Pistolet na bańki mydlane. Ale spoko dmucha. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Chyba się macza. Się strzela. Przyda się na jakiś festyn. Tu mamy Discmana. Wow. Jakoś się go otwiera. Nie wiadomo, czy będzie działał. Jest w środku nawet czysty. Tak się prezentuje. Tak z tyłu jest nawet zawieszka na pasek. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jakąś naklejkę z Chicago. Mamy baterię nieotwartą, bardzo starą. Co my tu jeszcze mamy? Mamy grę Metal Solid PlayStation dwa Metal Gear Solid. Chyba jest wszystko. Jakieś ulotki jeszcze są. Co my tu mamy? Angielski. Konwersacje. Przyda się. Jaka jest twoja praca? What, what job do you do? Co my tu mamy jeszcze? Kurs tańca. Jest płyta w środku. Tu mamy Photoshopa jedenastkę. Nie wiadomo, czy się uda zarejestrować licencję na komputerze. Mamy regulamin polowań. Tego nie będę otwierać, bo może być czyjeś nazwisko. Mamy jakąś czapeczkę. Christmas box. I mamy trochę drobnicy. No, mamy taki element komputerowy, jeszcze jakąś przejściówkę. Z większego na mniejsze. I mamy jakiś taki gumowy zwierzeniec. Takie gumowe króliczki. Nie widzę, żeby było czymś sygnowane. To są pewnie kinderki, a tam coś spadło.
Tu mamy jeszcze jakiegoś pieska. Tu mamy pieska z Psiego Patrolu, tu jeszcze to gumowe. Tu mamy krówkę Secret Boxa. Tu mamy kawałek Kinder Niespodzianki i tu kawałek Kinder Niespodzianki. I to wszystko.